Cześć, witam Was wszystkich. Dzisiaj porozmawiamy o wydarzeniu, które mocno poruszyło Polskę i odbiło się szerokim echem w całej Europie. Chodzi o to, że w nocy z wtorku na środę na teren naszego kraju wleciały drony. Zdarzenie to zostało potwierdzone przez Dowództwo Operacyjne Sił Zbrojnych i stało się jednym z najpoważniejszych incydentów tego typu od początku wojny na Ukrainie. Co dokładnie się stało? W godzinach nocnych pierwsze sygnały o naruszeniu polskiej przestrzeni powietrznej pojawiły się około godziny dwudziestej trzeciej trzydzieści.
Co jest z Rosją, która narusza polską przestrzeń powietrzną dronami? No to zaczynamy.
Potem przez kilka kolejnych godzin służby odnotowały w sumie dziewiętnaście obiektów. Mówimy o maszynach, które przeleciały nawet setki kilometrów w głąb naszego terytorium.
Chciałbym, żeby polscy politycy, mówię o tych rządzących, bo opozycja nic nie może, nasze społeczeństwo wreszcie się obudziło. Nasze współczesne wojsko jest niegotowe na wojnę, która realnie się toczy za naszą wschodnią granicą, na wojnę, gdzie się rocznie produkuje już w tym momencie miliony dronów, a my mamy kilkaset i będziemy produkować być może parę tysięcy.
Część z nich została zestrzelona. Część spadła, a ich szczątki znaleziono w różnych regionach, między innymi w Lubelszczyźnie i województwie łódzkim. To oznacza, że nie była to pojedyncza sytuacja, ale zmasowany przelot całej grupy dronów i to w nocy, kiedy takie obiekty trudniej namierzyć. Od razu pojawiły się pytania, czy to była prowokacja, błąd techniczny, a może celowa próba przetestowania obrony NATO. Polskie władze w pierwszych komunikatach mówiły jasno, to były rosyjskie drony. Premier Donald Tusk zwołał spotkania kryzysowe, a Polska wystąpiła o konsultacje w ramach artykułu czwartego NATO. To ten artykuł, który mówi o konieczności wspólnej reakcji sojuszników w sytuacji zagrożenia. W praktyce oznacza to, że sprawa jest traktowana naprawdę poważnie.
To, co zdarzyło się zeszłej nocy, uświadomiło chyba już wszystkim bez wyjątku. Mam taką nadzieję, że to jest taka lekcja, wielka narodowa lekcja na temat tego, jakie olbrzymie znaczenie ma fakt, że mamy was.
Z kolei Rosja oczywiście wszystkiemu zaprzeczyła. Oficjalna narracja Kremla jest taka, że nie ma dowodów na to, iż to ich maszyny naruszyły polską przestrzeń powietrzną. Z drugiej strony służby natowskie i polskie wojsko raportowały o zestrzeleniach, a w niektórych miejscach w Polsce znajdowano szczątki, które ewidentnie nie były czymś przypadkowym. To podsyca atmosferę niepewności i sprawia, że pojawiają się różne teorie. Jedna z nich, którą też warto przytoczyć, to że drony mogły być ukraińskie i tutaj przechodzę do mojej opinii. Ja osobiście uważam, że to właśnie ukraińskie drony znalazły się nad Polską. A dlaczego? Zwróćmy uwagę na kontekst polityczny. Dosłownie dzień wcześniej Karol Nawrocki powiedział, że Polska nie wyśle swoich żołnierzy na Ukrainę. I od razu następnej nocy mamy taki incydent. To daje do myślenia. Może to przypadek, a może sygnał, że ktoś chciał sprawdzić, czy Polska rzeczywiście będzie trzymać się tej linii, czy też zostanie sprowokowana do bardziej bezpośredniego zaangażowania. Patrząc szerzej, Ukraina znajduje się w dramatycznej sytuacji wojennej. Z ich perspektywy ważne jest, żeby cały czas utrzymywać uwagę Zachodu i sojuszników. Gdy Polska oficjalnie dystansuje się od wysyłania żołnierzy, pojawia się ryzyko, że Kijów zostanie osamotniony.
My, naród polski, jesteśmy narodem, który nie wystraszył się sowieckiego żołnierza w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym, który stał u bram Warszawy. Jesteśmy narodem, który nie oddał swojej duszy po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym przez blisko pięćdziesiąt lat sowieckiej propagandy, kiedy byliśmy sowiecką kolonią, a niczym więcej, a zachowaliśmy swoją wolność, niepodległość i miłość do ojczyzny.
I w tym kontekście incydent z dronami mógłby być próbą przypomnienia Polsce, że wojna toczy się tuż obok naszych granic i że nie da się jej zignorować. Podkreślam, to jest moja opinia, moja interpretacja wydarzeń. Oficjalne komunikaty mówią jasno, to były rosyjskie drony.
Było to intencjonalne testowanie zdolności i sposobu reagowania państwa polskiego i natowskich systemów obrony. Musimy nazywać rzeczy po imieniu. To jest atak na państwo polskie.
Taką wersję prezentuje polski rząd i wojsko, ale dopóki nie zostaną przekazane jednoznaczne dowody, nie można całkowicie wykluczyć innych scenariuszy. A historia uczy nas, że w czasie wojny informacyjnej fakty i narracje potrafią się mieszać. Czy to były rosyjskie drony, czy może ukraińskie? Jak na razie nie wiemy. Nie mamy stu procent pewności. Wiemy jedno, że w nocy polska przestrzeń została naruszona. To pokazuje, jak blisko jesteśmy wydarzeń, które jeszcze kilka lat temu wydawały się odległe. I niezależnie od tego, kto naprawdę stoi za tym incydentem, jedno jest pewne, że sytuacja wymaga czujności i odpowiedzi zarówno ze strony Polski, jak i całego NATO. I to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie, czy wierzycie oficjalnym komunikatorom, że to Rosja, czy też macie swoje przypuszczenia. Bo to, że ta sprawa nie jest jeszcze do końca wyjaśniona, to fakt. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale.